Cześć, witajcie w kolejnym vlogu na kanale. Dziś vlog z siewu jęczmienia jarego odmiany Ramzes z zestawem John Deere 6610 i siewnik Kongskilde Ecoline 300. Za chwilę powiem kilka słów, dlaczego tym ciągnikiem sieję, coś więcej o siewniku, wyjdziemy. Sieję na działce po buraku cukrowym, działka ogólnie cała, tam widzimy jest kawałek pasek pszenicy, tutaj gdzie mam uprawione oraz tam gdzie dalej będzie, gdzie jest to jasne, będzie dalej kukurydza. Łącznie działka ma 17 hektarów, to jest działka u mnie, że tak powiem, w placu z budynkami, jest to największa działka, którą posiadam, tak, o powierzchni, no największej powierzchni, tak, jedna działka. Co tutaj powiedzieć? Tak jak mówię, tutaj jest 4,70, był tu burak cukrowy, po buraku było zasiane wapno defekacyjne, zrobione gruberem w grudniu, no i teraz zostały wysiane nawozy. Nawożenie wrzucę w opisie, jakie tutaj było zastosowane, przejechane agregatem uprawowo-siewnym wczoraj i dzisiaj wykonujemy siew. No już wychodzę, zaraz powiem Wam słów kilka o siewniku. Jest to siewnik talerzowy, który został kupiony pod kątem między innymi uprawy uproszczonej. Już wyskakuję. Po pierwsze, dlaczego sieję John Deere'em? Normalnie, tak jak mówiłem, sieję... Oj, pod słońce. Normalnie, tak jak mówiłem, sieję Zetorem 7211, ale wczoraj Zetor praktycznie na co dzień jest nieużywany. Używany jest tylko i wyłącznie do wywożenia tam na pryzmę na bieżąco obornika. I no nie używamy podnośnika. Wczoraj podpięliśmy siewnik, żeby wyjechać z garażu i okazało się, że jakoś tak zaczął szarpać, opuszczać, podnosić podnośnik. Będzie trzeba rozebrać i zobaczyć, czy pompa, czy rozdzielacz, ale to w wolnym czasie. Mówię, no teraz jest potrzebne, podpinamy, jedziemy siejemy. Siewnik, tak jak mówiłem, Ecoline 300 Kongskilde na 21 redlicach, co daje nam tam, nie wiem, około 15 cm, tak, między redlicami. Redlica talerzowa na pojedynczym talerzu. Dlaczego na pojedynczym talerzu, a nie na podwójnym? Podwójne jest w topline w Kongskilde. Pojedynczy talerz wygląda tak, kręci się, są skrobaki. Na dole są jeszcze takie łapki podtrzymujące głębokość. Dlaczego ta redlica? Po pierwsze, była zdecydowanie tańsza. Po drugie, na nasze lekkie ziemię sprawdza się dość dobrze. Była opcja przy zakupie, że jeżeli to się nie będzie sprawdzało u nas, będzie możliwość za dopłatą oczywiście wymiany na te podwójne redlice, ale jest wszystko ok. Siewnik mam od 3 lat, zasiał, ja wiem, tu sąsiad pożycza.
To w sumie pewnie gdzieś w sumie może zasiał 250 hektarów, może troszkę więcej, no nie wiem, strzelam. Siewnik, jak widać, ma zdemontowane znaczniki. Do garażu, jak na zimę go wstawiamy, musimy demontować, bo tam jest ciasno. A wczoraj nie zakładaliśmy, no bo było wiadomo, że będzie siał John Deere, to i tak bym nie podpiął ze względu na mieszanie olejów, za to, że tam wiadomo, że te oleje są inne i innej jakości i czystości, tak? Siewnik ma ścieżki elektryczne, no z tym, że nie mam jeszcze tego opryskiwacza, o którym już mówiłem wielokrotnie, którego cały czas szukam i ścieżek nie zakładam, bo no muszę, nie muszę, bardzo bym chciał kupić ten opryskiwacz, nie wiem tak naprawdę co się uda kupić, tak? Chciałbym 21 albo 24 metry belkę, a najbardziej 21, bo by mi pasowała na siewnik 3-metrowy, ale co się uda kupić, nie wiem na ten moment, więc dlatego też nie zakładam ścieżek. Co do jęczmienia, jest to odmiana Ramzes ze Strzelec. Pokażę może, jak wyglądają nasionka. Oczywiście kwalifikat. Od 3 lat siejemy wszystkie zboża kwalifikatem w gospodarstwie. Nie wiem, czy będzie coś widać. Ziarno takie, no to nie jest złe, no nie jest bardzo grube, ale najważniejsze, że jest czyste, zaprawione. A jeszcze co do skrzyni, 350 litrów, spokojnie 300 kg mieści ziarna, zależy jakiego, jak jest ciężka pszenica, to i 350 na upych można wcisnąć, tak? Zagarniacz bardzo fajny typu Wingflow, elastyczne takie druty powyginane, prosta konstrukcja, a naprawdę tutaj spróbuję pokazać, no robi robotę po tym zagarniaczu, naprawdę ze świecą szukać jakiegoś ziarna na wierzchu, tak? Tym bardziej, tak jak mówię, no tu są lekkie ziemie, rzadko gdzie tam są sporadycznie jakieś gliniaste kawałki, więc tutaj cudów nie ma. Dlaczego taki siewnik, a nie inny? Siewnik Kongskilde, pewnie większość wie, są składane w Kutnie. Miałem możliwość przed zakupem tutaj u dealera, też można powiedzieć lokalnego, no po prostu wyjazdu tam do fabryki, zobaczenia, jak to wszystko wygląda. Uważam, że siewnik oczywiście jak na tej klasy siewnik, tak, bo nie porównujmy go do Väderstada czy nawet Pottingera, bo to nie jest ta półka cenowa. Ale to jest bardziej półka typu polskich siewników, już nie chcę mówić o konkretnie jakich firm, bo wszyscy wiedzą, o co chodzi. Uważam, że jest dość dobrze wykonany. Talerze są na łożyskach, tak jak mówię, to na pewno 250 hektarów może trochę lepiej zasiał, żadne łożysko na razie nie było wymieniane, nie ma takiej potrzeby. Malowanie jest bardzo fajne. Tutaj znajomy jeden kuzyn ma polski siewnik, tak jak mówię, nie będę mówił jakiej firmy, też nie garażuję go wprawdzie, ale po 8 latach gdzieś tam ta farba się łuszczy, no wiadomo, wchodzi korozja, no nie o to tu chodzi, tak? Co do ceny mówię otwarcie, siewnik kosztował, była promocja z okazji Agro Show, to było 3 lata temu, siewnik kosztował 23 tysiące netto.
Ze znacznikami i ścieżkami. Ścieżki były dorzucone w gratisie, tak? I siewnik był kupiony za gotówkę, bez żadnego programu. I tak to wygląda. Uważam, że jest to dobry zakup. Tak jak mówię, u nas na lekkich ziemiach to się sprawdza. No nie ma tutaj się za bardzo do czego przyczepić, tak? W miarę to wychodzi dość fajnie ten siew a dalej jak będą wschody wyglądały, to postaram się zaprezentować, no jak zboże wzejdzie. Co do jeszcze utrzymywania wysiewu, jest dość dokładny, a właśnie tutaj wiem, że znajomi mają też polskie siewniki i to jest jeden z argumentów, gdzie troszkę narzekają. Tutaj sieje 120, 122 kg na hektar tego jęczmienia. Oczywiście nie sieje rzepaku, no rzepak jest taką rośliną, gdzie wiadomo, wysiewa się go bardzo mało i wtedy ta dokładność jest bardzo ważna. Ale siałem sorgo w ilości 4 kg i naprawdę gdzieś koło tych 4 się zakręciło tam. Wiadomo, no nie jest to siewnik punktowy pneumatyczny, że idealnie co do nasionka nam wysieje, ale jak ustawimy, to w miarę trzyma, tak, te nasze ustawienia na skrzyni. Skrzynia oczywiście bezstopniowa, olejowa. No teraz to już chyba jest standard, tak, tutaj widzimy z podziałką. No i docisk jest regulowany mechanicznie na sprężynach. No na takich typowych piachach, jak siałem żyto hybrydowe, to go wypłycam, wiadomo, tak to jak dzisiaj sieję gdzieś tam na 2-3 cm. Co do siewu kwalifikatu, od 3 lat, tak jak mówiłem, siejemy wszystko kwalifikatem. Uważam, że przy tych cenach gdzieś około 200 zł za kwintal płaciłem jęczmienia. Uważam, że jest to warto, biorąc pod uwagę, że nasiona są wyczyszczone, zaprawione, zaprawa nie jest wcale tania. No i jest to stopień C1, tak, kwalifikatu. No i będzie parę złotych też zwrotu, wiadomo, do materiału siewnego, więc uważam, że warto, tak? Tym bardziej, że nie mam dobrej czyszczalni, a wiadomo, na wialni czy na młynku to nie jest to. Nie mam też zaprawiarki, więc tutaj no jest to dla mnie jakieś tam ułatwienie. Chyba to tyle, co chciałem powiedzieć o siewniku. Jeżeli będą jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Jeżeli ktoś zamierza kupić, przymierza się, mogę zrobić, jeśli będzie taka potrzeba, prezentację taką dokładną tego siewnika. No oczywiście może nie w tym momencie, bo teraz jest tej pracy ogrom i tych siewów i tak dalej, ale gdzieś na spokojnie po siewach z tym nie byłoby problemu. To chyba wszystko, co chciałem powiedzieć tak słowem wstępu o tym, co robię i co sieję. Tak jak mówię, no z John Deere'em sam siewnik bez agregatu może wygląda on nawet ciut, ciut śmiesznie, tak, bo ciągnik jest duży, siewnik jest mały, ale mówię, no to tak wyjątkowa sytuacja dzisiaj co do tego siewu. Normalnie chodzi w tym Zetor. Co do agregatu, jakieś tam plany są, ale to jaki agregat, jak to by miało współpracować, nie chcę na razie mówić, bo to są plany pewnie biorąc pod uwagę realia i obecną Opłacalność w rolnictwie to są plany jakieś tam, można powiedzieć, dalekosiężne, na pewno nie w tym roku, może pewnie też nie w przyszłym, więc zobaczymy. Z czasem, jeśli będzie jeszcze zainteresowanie kanałem, będę nagrywał, to na pewno będę o wszystkim informował. Ja biorę się do pracy, bo jeszcze mam potem te 5,80 hektara pszenżyta jarego do zasiania, także nie będę już tam nagrywał vloga, żeby was już nie zanudzać. Praca bardzo podobna, wiadomo, zmieniamy tylko materiał w siewniku, a praca wygląda tak samo. Myślę, że to na tyle. Pozdrawiam. Jeśli macie pytania, tak jak mówię, w komentarzach piszcie śmiało. No i zachęcam do łapkowania, subskrybowania, będziecie na bieżąco. Trzymajcie się, cześć.